Druga Księga Królewska, rozdział szósty. I synowie proroków powiedzieli do Elizeusza: Oto miejsce, w którym mieszkamy wraz z Tobą, jest zbyt ciasne dla nas. Pozwól, że pójdziemy aż nad Jordan. Weźmiemy stamtąd każdy po jednej belce i zbudujemy tam sobie miejsce na mieszkanie. Odpowiedział: Idźcie. Jeden z nich powiedział: Racz proszę pójść ze swoimi sługami. Odpowiedział: Pójdę. I poszedł z nimi. Kiedy przybyli nad Jordan, zaczęli ścinać drzewa i zdarzyło się jednemu z nich, przy ścinaniu drzewa, siekierą, żelazo wpadło do wody. Zawołał wtedy: Ach, mój panie, ta była pożyczona. Mąż Boży zapytał, gdzie wpadło, i wskazał mu miejsce. A on uciął drewno, wrzucił tam i żelazo wypłynęło. I powiedział: Weź je sobie. Wyciągnął więc rękę i wziął je. Potem gdy król Syrii prowadził wojnę z Izraelem, naradzał się ze swoimi sługami, mówiąc w tym, a w tym miejscu będzie mój obóz. Wtedy mąż Boży posyłał do króla Izraela wiadomość: strzeż się, przechodzić przez to miejsce, bo tam Syryjczycy zrobili zasadzkę. Posłał więc król Izraela na to miejsce, o którym mu powiedział mąż Boży, ostrzegając go i król uratował się nie raz i nie dwa. Serce króla Syrii zatrwożyło się z tego powodu, zwołał więc swoje sługi i zapytał ich, czemu nie powiecie, kto z nas donosi królowi Izraela? Jeden z jego słupów odpowiedział, nikt, mój panie królu, to prorok Elizeusz, który jest w Izraelu, oznajmia królowi Izraela słowa, które wypowiadasz w swoim pokoju sypialnym. On odpowiedział, idźcie i dowiedzcie się, gdzie on jest, abym posłał po niego i pojmał go. I doniesiono mu, oto jest w dotan. Posłał więc tam koni i rydwany i znaczny oddział wojska. Wyruszyli w nocy i oblegli miasto. Kiedy sługa męża Bożego wstał wcześnie rano i wyszedł, oto wojsko otoczyło miasto razem z koniami i rydwanami. Jego sługa powiedział do niego, ach mój panie, cóż mamy czynić? Odpowiedział, nie bój się, bo więcej jest tych, którzy są z nami, niż tych, którzy są z nimi. Wtedy modlił się Elizeusz, panie, Otwórz proszę jego oczy, aby widział. Pan otworzył oczy tego sługi i ten zobaczył. Oto góra była pełna koni i ognistych rydwanów wokół Elizeusza. A gdy Syryjczycy zeszli do niego, Elizeusz modlił się do pana i powiedział: Proszę, dotknij ten lud ślepotą. I pan dotknął go ślepotą według słowa Elizeusza. Wtedy Elizeusz powiedział do nich: To nie ta droga ani nie to miasto. Pójdźcie za mną, a zaprowadzę was do człowieka, którego szukacie. I zaprowadził ich do Samarii. A gdy weszli do Samarii, Elizeusz powiedział: Panie, otwórz im oczy, aby przejrzeli. Pan otworzył im oczy i zobaczyli, że są w środku Samarii. A gdy król Izraela zobaczył ich i zapytał Elizeusza: Czy mam ich zabić, mój ojcze?, odpowiedział: Nie zabijaj. Czy zabijasz tych, których pojmałeś swoim mieczem i swoim łukiem? Połóż przed nimi chleb i wodę, aby jedli pili i pili wrócili do swego Pana. Przygotował więc dla nich wielką ucztę, a gdy jedli i pili, odprawił ich i poszli do swego Pana. Odtąd bandy Syryjczyków już nie wpadały do ziemi Izraela. Potem Ben-Hadad, król Syrii, zebrał całe swoje wojsko i wyruszył i obległ Samarię. I nastał wielki głód w Samarii. Tak bowiem ją oblegali, że głowa osła kosztowała osiemdziesiąt srebrników, a ćwierć kaba gołębiego gnoju pięć srebrników. A gdy król Izraela przechodził się po murze, pewna kobieta zawołała do niego: Ratuj mnie, mój panie, królu. Odpowiedział: Jeśli pan cię nie uratuje, jakże ja cię uratuję? Czy sklepiska, lub stłoczni? Następnie król zapytał ją, co ci jest. Odpowiedziała: Ta oto kobieta powiedziała mi, Daj swojego syna, abyśmy go zjadły dzisiaj, a jutro zjemy mojego syna. Ugotowałyśmy więc mojego syna i zjadłyśmy go. Potem powiedziałam jej na drugi dzień: Daj swojego syna, abyśmy go zjadły, lecz ona ukryła swojego syna. A gdy król usłyszał słowa tej kobiety, rozdarł swoje szaty. I kiedy przychodził po murze, lud zobaczył, że pod spodem nosił wór na swoim ciele. Wtedy król powiedział: Niech mi to uczyni Bóg i tamto dorzuci, jeśli głowa elizeusza, syna szafata, ostoi się na nim dzisiaj. Elizeusz zaś siedział w swoim domu, i starsi siedzieli razem z nim. I król wysłał przed sobą człowieka, lecz zanim posłaniec przyszedł do niego, powiedział do starszych: Czy widzicie, że ten syn mordercy posłał, aby mi uzięto głowę? Uważajcie, gdy ten posłaniec przyjdzie, zamknijcie drzwi i trzymajcie go przed drzwiami, czy za nim nie słychać kroków mego Pana. A gdy jeszcze z Nim rozmawiał, oto posłaniec przybył do Niego i powiedział To nieszczęście jest od Pana. Czego mam jeszcze oczekiwać od Pana?